Witam serdecznie. Tematem dzisiejszego ćwiczenia będzie programowanie przycisku G T cztery D. Widzicie, mam go tutaj przed sobą. Może na początek pokażę z bliska, jak wygląda zaprogramowany taki przycisk. Ja użyłem go sobie tutaj akurat do sterowania temperaturą. Widzimy, że w górnym wierszu mamy temperatura aktualna dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych stopnia. Mogę sobie tą temperaturę tutaj podnosić. Widzicie, o, w tej chwili jest dwadzieścia trzy i pół, mogę ją obniżać. Ja ustawiłem sobie akurat taki interwał pół stopnia, natomiast możecie sobie ustawić jedną dziesiątą czy jeden stopień, to już w zależności od waszych potrzeb czy potrzeb waszego klienta. Pozostałe wiersze u mnie tutaj są nieużywane, ale oczywiście możemy sobie pokazać temperaturę zewnętrzną czy stany innych urządzeń. Tu do góry mam jeszcze takie ikony, wykorzystałem je, żeby odwzorować, czy czujnik ruchu w tej chwili jest zablokowany, czy odblokowany, czy brama garażowa jest otwarta. I też użyłem sobie tutaj symbolu kaloryfera. Widzimy, że on w tej chwili pracuje. Jeżeli ja tą temperaturę obniżę poniżej tej rzeczywistości, rzeczywistej wartości, to ten kaloryfer, widzimy, się od razu wyłącza. To samo też będziecie mogli obserwować reakcję na tym tutaj siłowniku do kaloryfera. Widzimy, że ten grzybek w tej chwili do kaloryfera jest tutaj wciśnięty, czyli że sterownik zażądał od kaloryfera zmniejszenia przepływu do zera. Ja mam tutaj podpięty nasz siłownik do pierwszego wyjścia w sterowniku H U. To tylko taka uwaga na marginesie. Zalecam podpinanie siłowników od kaloryferów do wyjść analogowych, a nie przekaźnikowych, ponieważ no, jakby po pierwsze te przekaźniki mają jakąś tam żywotność, po drugie będą wam strasznie klikały i przy wielu obwodach grzewczych to może być nawet wręcz uciążliwe dla klienta, jeżeli będzie słyszał klikające w szafie przekaźniki. Dlatego polecam, żeby to były wyjścia analogowe. Oczywiście, jeżeli nie mamy, no to przekaźniki też, tylko wtedy pamiętajcie, żeby histerezę ustawić jak największą, żeby jakby ten czas reakcji w połączeniu z regulatorem był jak, naj, jak najdłuższy. Co oprócz tego przycisku G T cztery D jeszcze jest ważne? Widzimy, że on tutaj ma tak naprawdę od spodu niewiele, tylko podłączenie do portu I, ale istotny jest też ten zasilacz N U I, który przychodzi w zestawie z tym przyciskiem i za pośrednictwem tego zasilacza podpinamy się do portu I w urządzeniu. Ja tutaj użyłem sterownika tablicowego. Możecie oczywiście użyć sterownika podtynkowego, prawda? On też będzie miał wolny port I i, i możecie spokojnie go do tego wykorzystać. Jeżeli używacie sterowników podtablicowych do sterowania przyciskiem z wyświetlaczem, to zalecam wtedy za każdym razem używać przedłużenie I V, ja już to parę razy pokazywałem na różnych szkoleniach, czyli dwa takie małe adaptery, a pomiędzy nimi dowolny kabelek czterożyłowy, to może być, nie wiem, skrętka komputerowa, kabel od czujek. Ważne, żeby przekrój żyły był zero przecinek pięć minimum. I do stu metrów wtedy od modułu możecie sobie taki przycisk umieścić. Przyjrzyjcie się też, jeżeli umieszczacie taki przycisk poza tablicą, jak powinno wyglądać podłączenie wtedy zasilacza. Bardzo istotna uwaga, jak podłączyć zasilanie, ale tu już odsyłam Was do instrukcji, która jest dostarczana wraz z tym przyciskiem. No jedna tylko uwaga tutaj taka też na boku, to musi być koniecznie zasilacz N U I, a nie N U szesnaście, prawda, bo bardzo łatwo możemy go zwyczajnie zniszczyć ten przycisk. Oprócz wyświetlacza czterowierszowego i tego jednego wiersza z ikonami, pamiętamy, że mamy tutaj cztery przyciski. Ja te dwa dolne użyłem do sterowania temperaturą góra-dół, natomiast te pozostałe górne możecie sobie wykorzystać do sterowania oświetleniem, roletami, no to już jakby standardowo je programujemy, standardowo będziemy ich używać. Te przyciski programujemy w tabeli D, natomiast do wyświetlacza mamy specjalną aplikację i zaraz pokażę, jak do tej aplikacji przejść. Ja tu sobie wcześniej już uruchomiłem oprogramowanie L C N Pro. Spójrzmy na początek na tabelę D. Widzimy, że tutaj mamy te cztery przyciski. Dwa z nich ja sobie zaprogramowałem do podnoszenia temperatury i do obniżania tej temperatury. Jak to wygląda w praktyce? Tak jak standardowo żeśmy programowali sterowanie temperaturą wcześniej, czyli regulator ustaw wartość względem aktualnej wartości i tutaj albo w jednostkach L C N-owych jest minus pięć, albo w stopniach Celsjusza jest pół stopnia. Czyli tak jak standardowo programowaliśmy regulator, wpływ na regulator, tak samo tutaj robimy dokładnie to samo. W drugą stronę, czyli podwyższanie tej temperatury o pół stopnia, wygląda identycznie, czyli względem aktualnej wartości plus pół stopnia. To, co jeszcze istotne, to bazowe zaprogramowanie regulatora i tutaj zwracam uwagę na jedną rzecz. Nowe serie przycisków posiadają wbudowany od dołu czujnik temperatury. O, tutaj w tej części pod przyciskiem mamy bardzo dokładny czujnik temperatury. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale o, proszę, tutaj jest przykryty czujnik temperatury.
I my będziemy w tej chwili bazować na tym właśnie czujniku temperatury. W starszych modelach tych przycisków używaliśmy zewnętrznego czujnika temperatury, czyli o, to był taki czujnik temperatury, który mogliśmy sobie zlokalizować i on był źródłem pomiaru temperatury dla naszego regulatora. Natomiast nowe wydania tych przycisków to już jest czujnik temperatury wbudowany tutaj od dołu. I gdzie on pojawia nam się w oprogramowaniu? Widzimy sobie tutaj wartość rzeczywista źródła i skąd mamy ten pomiar brać. Właśnie czujnik temperatury umieszczony w przycisku G T cztery D. Bazową temperaturę ja sobie tutaj ustawiłem dziewiętnaście, skala proporcjonalna jeden stopień, oczywiście grzanie. Gdybyśmy tutaj sterowali klimatyzacją z tego samego przycisku, to aktywujemy sobie regulator numer dwa i ustawiamy tutaj krzywą na chłodzenie. Oczywiście wybieramy moduł, który ma obsługiwać nasz siłownik. Ja może tutaj sobie w międzyczasie podniosę temperaturę troszeczkę, tak żebyśmy widzieli. O, w tej chwili mam dwadzieścia sześć i pół stopnia. I oczywiście wartości limit, limity, górny i dolny, czyli czternaście stopni, żeby to była nasza taka temperatura antyzamarzeniowa i trzydzieści, żebyśmy nie przekroczyli no, tej, która jest dla nas zdrowa, czy dla naszego klienta zdrowa temperatura. Zapisz i wyjdź. I mamy w tej chwili wstępnie sparametryzowany regulator, ale zwróćcie uwagę, że ani razu jeszcze nie parametryzowaliśmy naszego wyświetlacza. Widzicie, że tutaj jeszcze do, te, do tego punktu nie doszliśmy. Przechodzimy w tej chwili do parametryzowania naszego wyświetlacza, czyli tak, zakładka peryferia i tutaj popatrzcie, mamy właśnie przycisk G T cztery D. Tak, on ma tutaj dwie zakładki. Jeden służy do obsługi wyświetlacza, a drugi do obsługi timerów. Ponieważ zegar rzeczywisty, który mamy w naszym module, możemy też wykorzystać do obsługi timerów. Pokażę to na końcu filmu. Czyli G T cztery D, tak, sczytujemy nasz moduł. I tutaj jedna uwaga. Pamiętajcie, że to urządzenie ma swoją osobną pamięć, swój osobny procesor, czyli to jest jakby osobny sterownik. To nie jest sytuacja zwyczajna, ponieważ większość przycisków, dziewięćdziesiąt procent przycisków jest tak naprawdę tylko rozwinięciem sterownika tablicowego albo rozwinięciem sterownika podtynkowego. Natomiast tutaj mamy obok siebie dwa sterowniki, czyli to jest sterownik i to jest sterownik. To implikuje pewne konieczności, jeżeli chodzi o programowanie tego. Główną z nich jest to, że mamy tutaj osobną aplikację, która jest backupem dla tego urządzenia. Czyli możemy sobie wczytać, ale też możemy sobie zapisać osobny backup dla tego urządzenia. Podkreślam to, ponieważ bardzo często widzę, że robicie backup dla całej instalacji, a nie robicie backupów dla tych urządzeń. Oczywiście to, jeżeli instalacja chodzi poprawnie, nic się tam nie dzieje, to nie ma większego znaczenia, ale gdybyście z jakichś przyczyn stracili dane, no to nie odzyskacie ich, jeżeli nie macie backupu dla tych przycisków. Jak zapewne domyślacie się, programowanie tego wiersza ze zwykłym tekstem będzie bardzo proste. Czyli popatrzcie, mamy tutaj czerwoną obwódkę po lewej stronie dotyczącą wiersza szkolenie podstawowe. I tu mamy czerwoną obwódkę, która pozwoli nam parametryzować ten wiersz. Zanim jednak jeszcze przejdziemy do parametryzowania linii, tu zalecam taką jedną zakładkę, żeby ustawić sobie domyślny język polski. I tutaj też w zakładkach przedstawić się na język, przestawić się na język polski. Czyli wpisujemy sobie tutaj szkolenie podstawowe i mamy sparametryzowane. L C N. Znowu osobny wiersz, widzicie tutaj. Tak. I tutaj wstawiamy sobie tekst. Zwróćcie uwagę, że to też jest pole tekstowe. Natomiast te przyciski, które były poniżej, czyli podnoszenie i obniżenie tej temperatury, sparametryzowałem sobie w tabeli D. Ale najbardziej istotny jest wiersz tutaj ten górny. Jak wygląda jego parametryzacja? No więc po pierwsze ustawiamy sobie jednostki na stopnie Celsjusza. Po drugie, tutaj popatrzcie, my nie wybieramy żadnych wyjść zmiennych, tylko odnosimy się do regulatora, tak jak to robiliśmy w przeszłości, czyli my parametryzujemy tak naprawdę regulator. I tutaj zobaczcie, mamy tekst, temperatura aktualna i ten hash odwzorowuje nam temperaturę. Hash powoduje, że przycisk będzie wiedział, że tutaj ma sobie wstawić wartość z regulatora, temperatury aktualnej. Natomiast wartość zadana, tu sobie napiszemy T zadana i znowu hash, który wstawi nam temperaturę, którą będziemy zadawali regulatorowi. I to jest cała parametryzacja. Oczywiście pamiętamy, którego przycisku to dotyczy. Tutaj mamy G T cztery D o adresie dziesięć. Jeszcze na jedną rzecz, zanim jeszcze zaprogramujemy, to chcę zwrócić uwagę, chociaż może zaprogramujmy i sprawdźmy, czy przycisk nam przyjął te ustawienia. Widzimy, że ustawienia zostały przyjęte. Podnosimy sobie tę temperaturę, obniżamy. Widzimy, że w tej chwili temperatura zadana na tym przycisku jest dwadzieścia siedem stopni, teraz dwadzieścia siedem i pół, dwadzieścia osiem. Czyli regulator, ale uwaga, regulator umieszczony w tym module żąda od systemu grzania, czyli otwarcia siłownika. I popatrzcie, to się dzieje. Widzicie, tutaj mamy ten grzybek taki niebieski. W tej chwili nam się otworzył, czyli mamy żądanie grzania, ponieważ regulator tego sterownika zażądał grzania. Jeżeli ja teraz na tym przycisku zażądam od regulatora niższej temperatury, możemy sobie to obniżyć Tak, mamy zadana dwadzieścia pięć, a wiemy, że ta rzeczywista jest dużo niższa. O, widzimy, że w tej chwili już ta ikona zmieniła się na białą ikonę, ponieważ żądamy temperatury niższej niż jest obecnie. I uwaga, no tutaj czas reakcji to będzie kilka minut, więc nie od razu zobaczycie, że ten kaloryfer nam się y, zamknął y, tutaj. Y, wróćmy jeszcze na chwilę do naszego programowania. Port I, G T cztery D. O, widzimy tutaj temperaturę rzeczywista i zadana i jak programujemy ikony. Ta, jak wygląda zaprogramowana ikona. Widzicie, to też jest dosyć intuicyjna sprawa. Mamy tutaj ikonę kaloryfera, mamy tutaj ikonę czujki ruchu, czyli znowu czerwona obwódka wokół ikony i czerwona obwódka w tym oknie do parametryzowania. Czyli jeżeli źródło jest wyłączone, to ikona jest biała. Jeżeli źródło jest włączone, to ten grzejnik pokazuje, ten kaloryfer jak grzał i podobnie jeżeli mamy jakiś stan pośredni, ale też ten, ten kaloryfer nam tutaj pokazuje, że grzejemy. Oczywiście użyj obecnego modułu, czy użyj G T dziesięć, G T cztery D. Zapisz i wyjdź. Tu chcę zwrócić Wam jeszcze uwagę na jedną zakładkę. Dosyć intuicyjny timerek do programowania. Od strony programowej możemy przygotować klientowi kilka urządzeń, które będzie mógł sobie sam zaprogramować, jeżeli chodzi o ich włączanie i wyłączanie. To oczywiście, jeżeli nie mamy żadnego systemu wizualizacji, bo z wizualizacji jest to jeszcze prościej. Natomiast podlewanie na przykład i rolety sobie tutaj aktywowaliśmy. Krótko i włącz. Oczywiście pamiętamy, że gdzieś te zdarzenia musimy mieć sparametryzowane. Tutaj akurat wybrałem sobie tabelę C. Tam mam sparametryzowane podlewanie, tam mam sparametryzowane rolety i rozkazy, które będą powodowały włączenie tego podlewania czy wyłączenie tych, tego podlewania. Tutaj mamy rolety włącz, rolety wyłącz. To może nie jest najszczęśliwsze, powinno być rolety otwórz, rolety, albo zrobimy sobie rolety otwarte, rolety zamknięte. Zamknięte. I w tej chwili klient po zapisaniu tego będzie mógł sobie to sparametryzować. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało to parametryzowanie. Tryb parametryzacji tego, jak wchodzimy po przekątnej, dwa przyciski i w tej chwili jesteśmy w trybie sterowania. Tutaj wybieramy sobie, o, wchodzimy albo w podlewanie, albo w rolety, załącz, wyłącz. Jak wychodzimy z tego trybu, podobnie jak żeśmy wchodzili, czyli O, tak. Oczywiście tu możemy sobie jeszcze dodać dni świąteczne, dni specjalne. Tu możemy też zrealizować ustawienie daty i czasu. Ale w tej chwili sobie wyjdziemy. Sekundkę, bo to mamy pod innym kątem i nie jest to takie łatwe. Ok, wróciliśmy do tego ekranu podstawowego. Tak w skrócie wygląda programowanie podstawowych funkcji w przycisku G T cztery D.